Siema, z tej strony Raptowny. Zapraszam Was do mojego garażu. Opowiem trochę o moim motocyklu do stuntu. Stunt jest to dyscyplina motocyklowa. Polega ona na wykonywaniu różnego rodzaju ewolucji na motocyklu, typu palenie gumy, jazda na tylnym, przednim kole, no po prostu taki freestyle. Uprawiać to może tak naprawdę każdy. Teraz już jest dostępność tych motocykli i wiedza o przerobieniu tego wszystkiego, co jest nam potrzebne do uprawiania stuntu, jest tak bardzo duża, że tak jak powiedziałem, może to uprawiać każdy. Jakieś predyspozycje, chyba po prostu kawałek jakiegoś placu, oczywiście wiadomo, żeby nie jeździć na ulicy, place jakieś zabezpieczone. No i przerobienie motocykla. Wiadomo, że trening jakiś siłowy, basen, tego typu sprawy na pewno się mocno przydadzą w tej dyscyplinie. Stunt to jest tak naprawdę niekończąca się opowieść. Podczas treningów czy tam zawodów może zdarzyć się tak naprawdę wszystko. Często tutaj w warsztacie spędzamy wiele godzin, żeby doprowadzić później motocykl do pierwotnego stanu, żeby można było gdziekolwiek pojechać na jakieś zawody czy, czy pokazy. Mamy tutaj motocykl przerobiony do stuntu. Jest to motocykl B M W F osiemset R, moc osiemdziesiąt siedem koni, osiemdziesiąt sześć momentu obrotowego, waga w okolicach dwustu kilogramów. Wiadomo, żeby uprawiać stunt, to z seryjnego motocykla musimy go do tego przystosować. Wiadomo, żeby uprawiać stunt, potrzebny jest nam dodatkowy tylny hamulec. Robi się to na drugim zacisku. Wiadomo, że teraz jest popularna bardzo duża tarcza, która nam ułatwia jazdę przy różnego rodzaju ewolucjach. Motocykl ma wydech firmy Akrapovič. Ten wydech został robiony specjalnie na zamówienie. Oczywiście pierwszy taki układ wydechowy miał Niemiec Chris Pfeiffer. Akrapovič zrobił to dla niego na, na zamówienie i później udało mi się dogadać z nimi. Właśnie wyprodukowali dla mnie takie dwie sztuki do moich dwóch motocykli. Też nie zapominajmy o klatce na silnik, która uchroni nasz motocykl przed wielokrotnymi upadkami.
Stunt tak naprawdę dla mnie to jest takim sposobem, myślę, na, na życie. Po prostu jest to taka fajna zajawka.